I znowu mamy poniedziałek, a jak poniedziałek, to przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Najpierw jednak słowo o sponsorze.
Z Działdowską Agencją Rozwoju dzięki nisko oprocentowanym pożyczkom bez opłat i prowizji ze środków Unii Europejskiej rozwiniesz swój biznes, a dzięki bogatej ofercie edukacyjnej potencjał osobowy. Centrum Kształcenia Ustawicznego umożliwia bezpłatne kształcenie w Liceum Ogólnokształcącym dla Dorosłych, Szkole Branżowej drugiego stopnia, Szkole Policealnej, kwalifikacyjnych kursach zawodowych, a także podwyższenie swoich kwalifikacji na studiach pierwszego i drugiego stopnia oraz na kursach językowych i szkoleniach z wielu dziedzin. Zdolną młodzież zachęcamy do aplikowania o stypendium w ramach prowadzonego przez nas już od 20 lat Funduszu Stypendialnego. Zapraszamy do kontaktu osobistego lub telefonicznego.
Rozpoczynamy od tenisa stołowego. W minionym tygodniu działdowski Dekorglass rozegrał aż 3 mecze w Superlidze. Najpierw uległ Bogorii na ich terenie 0-3. Następnie wygrał w Białymstoku z Dojlidami 3-0, a w sobotę pokonał zespół Suchedniowa w Działdowie 3-1. Bohaterem ostatniego meczu był w naszym zespole Duńczyk Grot, który wygrał 2 pojedynki. A teraz o piłce nożnej. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo przegrała w Białej Piskiej ze Zniczem 1-2. Gola dla Polonii zdobył Kruszyński. W następnej kolejce Polonia zagra na własnym boisku ze Stomilem 2 Olsztyn. W lidze okręgowej Iskra Narzym przegrała w Suszu z Unią 4-6. Gole dla Iskry Sylwester Pieckowski i Adrian Cieszkowski po 2. W następnym meczu Iskra zagra u siebie z Zatoką Braniewo. MKS Działdowo uległ w Turznicy Płomieniowi 0-3. Wszystkie gole nasza drużyna straciła w pierwszym kwadransie gry. W następnym meczu MKS zagra w Działdowie z Ossą Biskupiec. Delfin Rybno przegrał u siebie z Sokołem Ostróda 0-2. W następnym meczu Delfin zagra w Nidzicy ze Startem. W klasie A Wel Lidzbark pokonał na własnym boisku małego Jezioraka z Iławy 3-2, choć do przerwy Wel przegrywał 0-2. Gole dla Welu Michał Bartkowski 2 i Kacper Bartkowski 1. W następnym meczu Wel zagra u siebie z drużyną z Sampławy. W klasie B MKS 2 Działdowo wygrał z drużyną z Mierek 5-2. Gole zdobyli Świątek, Szymański, Gawenda, Wieczorek i Jędraszek. Drugi nasz zespół ADP przegrał z Grunwaldem Gierzwałd 2-6.
Bieganie. W sobotnim biegu na 5 km w Malinowie startowało 38 osób, w tym 15 pań. Zwyciężył Aleksander Sędzicki, a wśród pań najlepsza była Natalia Wiśniewska. W biegu tym pobito dwa rekordy życiowe i odnotowano jeden debiut, który zaliczyła Dominika Roda. Tenis ziemny. Na kortach w Działdowie rozegrano turniej tenisa ziemnego w kategorii pań. Startowało 12 zawodniczek. Pierwsza trójka: Agnieszka Zachorska, Katarzyna Bialuk-Pietrzak i Wiktoria Warecka-Marchlewska. I jeszcze raz o tenisie stołowym najmłodszych. W Zielonej Górze rozegrano Grand Prix Polski Żaków. Amelia Pazik i Adam Pydynkowski uplasowali się na miejscach 13-16. Startował także Jakub Pydynkowski. W Szczawnie-Zdroju w Grand Prix Polski w kategorii juniorów z naszego grona zawodników działdowskiego Dekorglasu najlepiej wypadł Mateusz Sakowicz, plasując się na pozycji 17-24. Startowali także Natalia Brzezińska, Zofia Madej i Adam Piotrowski. I to tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasz kolejny program za tydzień. Do widzenia Państwu.